Cześć wszystkim!
Cześć.
Dzisiaj otwieramy następną paletę. Mamy nadzieję, że będzie lepsza niż ta, która była ostatnio. Masakra. No, paleta już jest otwarta i nas czeka, więc zapraszamy na oglądanie. Come on! Come on, a ja sobie tu postoję.
Go.
Monika przyniesie paczki. Wiecie, jak to ten patriarchat, tak?
Ja lubię przynosić paczki.
No, mamy Psi Patrol, samochodzik na elektryczny na torze.
Torze
Torze fajne.
wyścigowym.
To fajnie schodzi, tam dziewięćdziesiąt złotych, chyba osiemdziesiąt dziewięć złotych. Może nie wyciągajmy tak na siłę. No, następne, kochanie.
No dobrze.
Tutaj widać, że coś wyszło nie tak, jak miało wyjść, bo ktoś... A, już uszkodzone lekko, bo jeden z torów wypadł, trzeba wbić go na nowo. Ale do ogarnięcia. Nie wiem co...
Możesz przejąć, a jak chcesz.
Jakby...
No to jest znowu ta szafeczka, która, która poprzednio była bardzo zapakowana i, i ciężej było ją zobaczyć. Też na szuflady, plastikowa, usuwane szuflady.
Ale to taka z szerokimi szufladami, spoko.
O, z szerokimi, tamta była z węższymi, my też mamy z węższymi.
No to, to jest spoko szafeczka.
Coś tu lata.
Kółeczka wypadły.
A, tu jest pęknięty plastik.
A to do przeżycia.
No ale funkcjonalnie nadal będzie właściwa.
No funkcjonalna nie jest spoko. Dobra. Same plastiki.
Już widziałeś, co to jest?
No przecież to widać, że to są pojemniki. Yy, tylko jakieś takie z twardszego tworzywa. Nie wiem, czy to otwierać.
No ale skąd wiesz dokładnie, co to ma być? Coś z czerwonym, może lepsze zamykanie pewnie ma.
No to jest jakiś lepszy pojemnik taki, yy, że zwłoki tam można zamknąć, nie? Nie wiem, dlaczego mi się tak skojarzyło, nie pytajcie. Yy, ale no tak wygląda na taki hermetycznie zamykany. O, relax days.
Szafka? To podejrzewamy jakiś mebel.
No. Tak, to yy, powiem wam tyle. Na razie bambusowe, duże
Tutaj...
i chyba, chyba zabiorę to do domu.
Czy to jest y, jakaś... Zaraz.
No, dobra, tu już jest uszkodzone, więc delikatnie. Dobra, tu jest uszkodzona deseczka.
Z wysuwanymi...
O.
Coś?
Tak, tu jest uszkodzona w ogóle jedna szafeczka, ale to chyba było szuflada.
Szuflada.
Nie, to, to jest coś na zasadzie, że... A nie. To, to do szuflady chyba taka wkładka. To się nie...
No tutaj też są... Proszę. I, i jakieś śruby.
Kupę śrub.
I to jest... I to jest wszystko raczej. A nie, jeszcze coś jest.
Ja już powoli mam, mam pomysł, jak to może wyglądać. Hop. I, i to na tych bambuskach się...
A to?
No i że to jest szafka, że stoi tak. E, opiera się i tu masz te szafki, takie, taka drabinka ala.
Ale...
Do łazienki to, to...
No tak, mam tu jeszcze cztery.
No tak.
Takie.
No i to by było, że wiesz, że stoi sobie po prostu i masz takie... Jak to jest po skosie, to pewnie y, to powinno być po, te, po tej,
<laughs>
po tej stronie i w taki sposób jakoś zamontowane, nie? I, i to jest taka szafeczka.
No. No to to nie, to, to jest kompletne. Nie ma tu złamania.
Kompletne, tylko uszkodzone.
Gdzie?
No te dwa pęknięcia na początku.
A. No to, a reszta jest okej.
Tylko dwie szafki rozwalone, ale reszta jest okej. No, no tak.
Ale rozwalone? Tu jest coś zrobione stąd.
Nie, tu jest pęknięta szafka tutaj, e, a druga jest pęknięta z kolei tutaj.
No. Aha, okej.
Czyli one nie są super sprawne, a są całkiem ładne.
Okay.
No i następna paczka. Jest zaznaczone, że to jest dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt.
Okay.
Cokolwiek to jest. Ojojoj!
Co? Ojojoj, stół?
Nie. To jest pleksi, którą ktoś sobie zamówił. Do, e, miała być jakoś docięta. I tu
I jest.
ktoś miał jakąś wizję artystyczną z tą pleksi. Bo tu są podstawki, trójkąty.
Trójkąty.
Zaraz dojdziemy do tego.
To jest jakoś krzywo.
No to jest pewnie pęknięte.
Nie, nie wygląda szczególnie na pęknięte, raczej tak przycięte.
Nie no.
Mówisz?
Wydaje mi się, że pęknięte. Więc ktoś miał z tego jakąś wizję, bo tu jest ten trójkąt. Zapewne on pasuje tu. Może tutaj jest nóżka. O.
A ja wiem, co to jest.
Co to jest?
To jest okienko. Zobacz, to jest pęknięte.
Um...
I tu była druga nóżka.
A gdzie jest? Poszukać kolejnego fragmentu? Tam jest.
Hop. No i to było e, covidowa bramka, nie? No tak, no.
No tak, no w sumie.
Jeszcze to jest przezroczyste, jak się tutaj jak hop.
No ale już z tym nic nie... Wy... To jest na wyrzucenie, tak?
A, myślę, że coś z tego zrobię.
No co z tym zrobisz?
To, to do mojej wizji artystycznej. Coś wymyślę z tego.
Ale nie na sprzedaż.
Nie, na pewno, na pewno na to nie zarobię. Prosta rzecz do ogarnięcia, co to takiego? Jest ciężkie. Nie rób tak, bo możesz uszkodzić. Trzeba podnosić. Ponieważ to jest fotel.
Styropian.
A gówno prawda, żaden fotel.
A, widzisz.
Ale myślałem, że fotel. To jest e, sekretarzyk taki e, kobiecy
Lusterkiem.
z lusterkiem.
Nie rób nagrywania mnie.
Och, ale, ale ładny. No.
Nie rób na mnie, jak nagrywam.
Dobra. To nie wygląda na uszkodzone. I, ale nie będę tego otwierał dalej, bo jest ładnie zapakowane i, i nie ułożę tego drugi raz tak. Więc zamykam i zakładam, że przynajmniej z trzy stówy. Też jest szafka.
Przynajmniej tak zakładasz. Ale ostatnio, dzisiaj nie zgadujesz zbyt dobrze.
Ach, ale z tym jestem pewien. Nie otworzymy tego. Szafka, sklejka, dużo części.
Jakieś pół pęknięcie.
Tu jest pęknięta. No to to już smutna część szafki rozwalona. No to e, szafka z uszkodzeniem.
E, noszenie, noszenie na głowie.
Gaming Empire! Oh.
Attention.
Empire Gaming.
O tak.
Mój błąd. E, weźmiesz?
Tak.
I to fajne jest. R S pięćset Series. Jak, jak myślisz, co to? Fotel?
Nie wiem. Możliwe.
Ale jest znacznie cięższy niż standardowy fotel.
Jest, żeby uważać z nożykiem, więc staram się tak powoli. Ale się... U... U... Kam...
Wow.
Fotel. Jest obrazek jego. Fotel gamingowy. Bez y, zmienianych tych. Uff, dobra. E, front wyjmę, bo to w sumie najciekawsze w fotelu. A, można tak. I mięciutki. Taki co...
Z czerwonymi wstawkami.
No. Miękki. Wygląda na taki prawie samochodowy.
Wydaje się wygodny.
No, wydaje się wygodny, to prawda. Dobra, Steinbach. Co to jest?
Nie wiem, czy...
E, to ma polski napis gdzieś. E, jest pompa powietrza ciepła.
Heat Pump Mini.
E, e, powietrzna pompa ciepła do basenu mini. Podgrzewanie basenu. A ja nie potrzebuję więcej e, ciepła. Już się zgrzałem tym noszeniem. E, nie otwieramy. Ciężkie. E, wygląda jak na obrazku. Najpewniej. Pewnie z trzy stówki jak działa. A i tak nie sprawdzimy, czy działa, czy nie. No to, to była zdecydowanie fajniejsza paleta. Mi się podoba ten e, sekretarzyk, ten fotel gamingowy też jest fajny. To już pewnie będzie z jakieś osiemset złotych. Ten Stein, Steinbach z trzysta, to będzie tysiąc dwieście.
Czy, czyli się zwróci.
Zwróci się, nie jest jakoś...
osiemset plus trzysta, tysiąc dwieście? tysiąc sto.
Ach tak, tysiąc sto, tysiąc dwieście Carrera, pojemniki pewnie z trzysta. E, no to nie jest jakaś super paleta.
No ale nadal.
Malutka, ale się zwraca.
No.
No, tylko wiesz, trzeba na tym zarobić.
Ja wiem, trzeba sprzedać.
No, w każdym razie dzięki za oglądanie i jeżeli wam się podobało, dajcie subskrypcję. Napiszcie, co w ogóle myślicie o tym, albo jeżeli macie w ogóle jakieś pomysły, co możemy robić lepiej, fajniej, ciekawiej dla was, piszcie w komentarzu. Dla nas to są super rady i będziemy uwzględniać.
Oczywiście.
Trzymajcie się, dzięki, cześć!
Cześć.